Jest to wiadomość publiczna, kolejna do Jan Zbigniew Potocki. Jest to kolejna wiadomość publiczna do Jan Zbigniew Potocki. Jest to kolejna publiczna wiadomość do Jan Zbigniew Potocki. Jest to salon Porsche. Salon Porsche. Już od sześciu lat pisowskie świnie przy korycie ze stolicy i nie tylko, świadomie, z wyrachowaniem zabraniają mi, aby wziąć dzieci na wycieczkę gdziekolwiek. Są wakacje, ok? To jest salon, wszystko jest nowe. Gdziekolwiek bym chciał pojechać z dziećmi, to nie mogę, mam zabronione przez starego capa jakiegoś z Mokotowa. I jestem pewien, że na Mokotowie jest co najmniej jakiś stary cap, który ma świnkę morską w domu. Przynajmniej tak moi doradcy zagraniczni z City of London mi mówią, że na Mokotowie albo na Targówku tam jakiś obleśny stary cap jest, który nigdy nie miał żony i dzieci. Więc no, mm, muszę się zastanowić, kto współpracował z tymi świniami przy korycie w stolicy, aby odebrać mi dzieci we Wrocławiu. Sześć lat temu. Więc już sześć lat mam zabronione, aby podróżować z dziećmi gdziekolwiek. Czy nad Bałtyk w Polsce są wakacje i tak dalej, czy do Niemiec, na przykład miasto przygraniczne mógłbym odwiedzić, zoo, zwierzaki i tak dalej. Albo do Berlina mógłbym pojechać sobie z dziećmi do Berlina na wycieczkę. Tam też są zwierzaki, tam jest zoo. Albo do Londynu mógłbym pojechać z dziećmi jako turysta na wycieczkę, ok? Bo w Londynie jeszcze z dziećmi nigdy nie byłem i się okaże, że być może nigdy nie będę, ale to tylko dzięki tym parszywym świniom pisowskim ze stolicy i ci, którzy są przy korycie w tym P G R-ze wirtualnym, który jest przy ulicy Wiejskiej, ok?
Więc mam zabronione, aby przekazywać dzieciom kieszonkowe, na przykład to, co znalazłbym pomiędzy takimi drogimi samochodami, ok? W dobrej wierze oczywiście. Gdybym znalazł. Więc nic nie mogę dzieciom dawać kieszonkowego od sześciu lat lub w formie jakichś dodatkowych pieniędzy. Mam zabronione przez te świnie pisowskie, więc wiadomo, że mam inne zdanie cały czas w stosunku do każdego, kto by powiedział, że zabrania mi kontaktu z dziećmi, albo podróżowania z dziećmi, albo żeby przekazywać pieniądze dzieciom, ok? Od sześciu lat mam zabronione. Teraz tutaj pani szła z tego salonu, więc musiałem przerwać, żeby z nią pogadać, bo, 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 bo myślałem, że oni już zamykają salon. A nie, to, to ta pani tam poszła, o. To, to pani tam poszła do, do, do tego Porszaka tam, do bagażnika, o. Przynajmniej, przynajmniej już nie, to pani tam wsiada, tak? O. To, to teraz be, be, będzie pani tym Porszakiem wyjeżdżać, który na jeju, ta pani jedzie tym Porszakiem, o. To tam kilka filmów właśnie zrobiłem, yy, no, yy, z tym Porszakiem właśnie. Po, pomachałem pani. No dobrze, więc, więc już nie mam tego Porszaka tutaj, ale myślę, że następne tutaj coś przyjedzie za kilka dni, jakiś nowy model na wystawie, nie jest to problem. Więc pisowskie państwo rozmodlone do, nie wiem, jakiegoś Boga, czy jakiegoś półboga, czy jakoś tak, nie wiem, być może w imieniu jakiegoś Boga i tak dalej, odebrało mi bez kwitów dzieci sześć lat temu, dlatego nie mogę się nimi opiekować, przekazywać im pieniędzy, nawet kieszonkowego, albo to, co bym znalazł na chodniku, albo w pobliżu drogich samochodów, ok? Nie mogę z nimi podróżować i wykonywać swojej władzy rodzicielskiej, więc można się domyślić, że mam przeciwne zdanie. Dlatego wnioskuję o wymierzenie kary śmierci Dla każdego, kto dorzucił swoje trzy grosze do tej sytuacji, że odebrano mi dzieci i sytuacja wygląda właśnie w ten sposób. Otóż państwo polskie chce mnie pojmać od sześciu lat. Od sześciu lat państwo polskie chce mnie pojmać. To była kawa, a, a to drugie to, to nie wiem co było. Państwo polskie chce mnie pojmać od sześciu lat, wpierdolić do jebanego psychiatryka na bezterminową medytację i tak samo do jakiegoś jebanego aresztu wcale nie tymczasowego we Wrocławiu, też na diabli wiedzą jak długo. Tylko że jak już powtarzam od ponad roku na tym kanale, państwo polskie nie ma kwitów na mnie. Jeszcze raz. Państwo polskie nie ma kwitów na mnie, aby to uczynić. Jeszcze raz. Państwo polskie, pisowskie, te świnie od koryta, nie mają kwitów, aby tak uczynić. Okay? O, to to jedzie, co to jedzie? Tesla? Chyba coś nie, Porszak jakiś. Czy Tesla, no bo tak widzę, że... Mhm. Mhm. Tutaj pan jedzie. Aha, tutaj wjechał. O, tutaj super. Nie, to jest Porszak. Bo tutaj ta, takie bry, bryki są fajne. Więc państwo polskie nie ma żadnych kwitów, aby cokolwiek mi robić, więc wszystko robi to bezprawnie. O to chodzi. Dlatego, aha, i to już trwa szósty rok, ok? I dlatego właśnie wnioskuję o w miarę sprawne wydanie wyroku kary śmierci dla tych wszystkich świń pisowskich i wykonanie tego bez zbędnej zwłoki. To im się po prostu należy, ok? Ponieważ nie, nie przywykłem, żeby ktokolwiek nękał mnie po całym świecie uporczywie. Jeszcze raz. Nie przywykłem do tego nigdy w tym życiu, aby jakakolwiek świnia, jakiegokolwiek pokroju, a, a tym bardziej pisowska świnia, okej, a tym bardziej to, to pan z salonu, to pan z salonu tutaj tą brykę, o, która to bryka? To była, to tą brykę przywiózł, o, tego Porszaka pan przywiózł tutaj.
A tym bardziej, jeśli to są pisowskie świnie, wrocławskie, warszawskie i tak dalej, no to za takie bezprawne, sześcioletnie przestępcze działania przeciwko mnie kara śmierci, krótka piłka. Ponieważ cztery razy te świnie pisowskie informowałem w Warszawie, że nie mają kwitów, aby to robić, to co robią. Oni mają to na piśmie, że kwitów nie mają, a jednak to robią, więc robią to cynicznie, świadomie. Oni są wyrachowani i czerpią z tego pieniądze po prostu, że mnie nękają uporczywie po całym świecie. Te szmaty pisowskie nękają mnie yy, szósty rok po całym świecie i chcą mi zrobić kuku i chcą mi krzywdę zrobić, więc no, no więc tak to wygląda. A to jest Tesla. To jest Tesla. Używana Tesla, ale to, to jest Tesla. O tutaj, o tutaj piszę, że o, ten znaczek na początku, o tu na szybie, o, że to jest Tesla, ale to jest, no, więc tak wygląda Tesla. Najlepiej nie być za blisko Tesli, kiedy się nagrzeje, bo trzeba będzie szybko uciekać, albo nawet się nie ucieknie od takiej Tesli, gdyby co. Więc te świnie przy korycie szósty rok nękają mnie po świecie i chcą mi zrobić krzywdę bez kwitu. Dlatego zastrzegam sobie, że mam inne zdanie, bo nie chcę być nękany przez kogokolwiek, a tym bardziej przez rozmodlonych kretynów jakichś albo wariatów, bo no zawsze jest prawdopodobieństwo, że może tak być na ileś procent, mimo że oni wiedzą, że to jest ustawka, ok? Oni o tym wiedzą, a jednak nie cofnęli niczego, obstają przy swoim cały czas. Dlatego uważam, że kara śmierci jest tutaj y, uzasadniona y, ca-, cały czas. Y, poza tym, y, jak te świnie pisowskie, no okej, okej. Okay. Poza tym, jak te świnie pisowskie mnie pojmą i mnie uwiężą gdzieś w tym psychiatryku wrocławskim, gdzie mam zaproszenie na bezterminówkę, powtarzam, na bezterminówkę mam zaproszenie do, do psychiatryka wrocławskiego. Mimo, jak wspomniałem, te świnie pisowskie kwitów nie mają na mnie, to jednak chcą to zrobić. I tak samo do aresztu, wcale nie tymczasowego też, mam zaproszenie na diabli wiedzą jak długo. To nie mógłbym pomagać potrzebującym ludziom z całego świata, na przykład wtedy, kiedy jest pożar, a już opublikowałem dwa filmy na moim kanale, że uczestniczyłem w pożarze, w akcji pożarowej i pomagałem w ewakuacji. No, już jakbym policzył, to było dwieście osób za, za każdym razem, tak około, z całego świata, w różnym wieku. Więc było tam dużo kobiet, były kobiety w ciąży, były kobiety z wózkami, były kobiety z dziećmi, byli nieletni, samodzielnie i były osoby starsze, schorowane, w podeszłym wieku i niepełnosprawne. Więc te pisowskie świnie, gdy zabiorą mi moją wolność, to nie będę mógł pomagać ludziom z całego świata. No więc jak no, się można domyślić, mam inne zdanie niż pisowskie świnie. Ok? O, to, to ta sama pa-, pani jedzie, to ta sama pani tutaj wjeżdża, wjeżdża tu na zatoczkę właśnie, tu na zatoczkę właśnie wjeżdża, o, to tą po, Porszakiem, fajny Porszak, o. Tutaj wysiada pani, to dajmy jej troszeczkę prywatności, kiedy wysiada z tego Porszaka. No. Mm. Super autko. Więc y, jak jestem na wolności, to zwiedzam sobie sam, salony samochodowe, aby sobie coś wybrać. Więc te świnie, jak mnie posadzą do psychiatryka, to Nie będę mógł odwiedzać salonów samochodowych z dziećmi albo sam. Nie będę mógł nigdzie podróżować z dziećmi albo sam po całym świecie. Nie będę mógł moich znajomych odwiedzać w Indiach i w każdym innym zakątku świata. Nie będę mógł spotykać się z moimi znajomymi zza oceanu też. Więc do tego wszystkiego chcę doprowadzić kilka świń, po prostu kilka świń. Nawet nie wiem, czy, czy oni mają jakieś zwoje mózgowe, które działają jak najlepiej, żeby ogarnąć to, że, że naprawdę, no, nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. Nawet nie wiem, czy, czy oni są świadomi, albo czy są poczytalni po prostu. Tych, którzy mają pieczątki na tych y, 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 oskarżeniach swoich, wyrokach sądowych, wrocławskich, warszawskich i tak dalej. Oni w ogóle świata nie ogarniają, że oni są maluczcy. Oni idą z motyką na słońce, ale świadomie to robią. O tutaj, o to, to, to jest Tesla, to jest Tesla tutaj i tam jest pani i tam ma psa. Nie wiem, to jak można psa zostawić w bagażniku w Tesli, że jak Tesla odparuje i nie zostanie z niej kamień na kamieniu, to ten piesek, bo tam taki fajny czarny piesek w tej Tesli był, to on od razu by poszedł do, do Boga, ten, ten, ten piesek. Ale co zrobić? No ludzie, no o właśnie, niektórzy ludzie używają mózgu, niektórzy trochę mniej, niektórzy jeszcze, jeszcze, jeszcze mniej, a niektórzy jeszcze, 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 jeszcze mniej, a niektórzy tylko ciutkę, a niektórzy wcale mózgu nie, nie używają, więc nie wiem, ilu pisowców używa mózg i czy używa mózg dla, dla dobra ludzi y, żywych, dla dobra obywateli, trzydzieści osiem milionów i tak dalej, albo tylko dla siebie używają mózgu, żeby się nachapać. Dlatego, jak już wspomniałem, uważam za ponad tysiąc procent uzasadnione kara śmierci dla każdego, kto dorzucił swoje trzy grosze do tego, że te pisowskie świnie od sześciu lat nękają mnie po całym świecie. Okay?
Yy, byłoby to, uważam, dobrze, gdyby mógł sam podpisać lub być zaproszonym do podpisu wniosku o wydanie i wykonanie kary śmierci dla Zbigniewa Ziobro. To byłoby po prostu dobrze, żeby mój podpis tam był. Uważam, że byłoby to uzasadnione w ponad tysiąc procent, bo Zbigniew Ziobro po prostu ciężko pracuje na to, swoim zaniedbaniem, swoimi uczynkami, swoimi decyzjami, gdzie do niego należy życie i śmierć każdego praktycznie, kogo chcą wrobić w cokolwiek i tak dalej. Więc naprawdę kara śmierci dla Zbigniewa Ziobro i wszystkich innych jest uzasadniona. Dlatego deklaruję, że z przyjemnością jako jeden z wielu pokrzywdzony od sześciu lat przez Zbigniewa Ziobrę uważam, że wyrok śmierci jest uzasadniony dla tego osobnika. Uzasadniony. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, za uwagę. Dziękuję.